Organizacja Rybaków Łodziowych jako beneficjent projektu prowadzi po raz drugi akcję poszukiwania zagubionych narzędzi połowowych i zanieczyszczeń Bałtyku. W akcji tej uczestniczy sześćdziesiąt siedem jednostek połowowych. W porównaniu do akcji, którą prowadziliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym, dopuściliśmy też jednostki spoza organizacji. Łącznie każda jednostka ma do wykonania piętnaście akcji poszukiwawczych. W zależności od długości jednostki i karty bezpieczeństwa akcje to są ośmiogodzinne, dwa razy ośmiogodzinne lub trzy razy ośmiogodzinne. Poszukuje, poszukujemy zanieczyszczeń w wodach terytorialnych Polski w oparciu o trzy porty bazowe, w których nasze jednostki bazują. To jest Dźwirzyno, Kołobrzeg, Chłopy i Unieście. Najdziwniejszego odpadu generalnie nie było, poza tym, że wyciągnęliśmy około pięćset metrów liny, liny stalowej, gdzie musieliśmy dwa razy wysyłać duże nasze jednostki, żeby to wyciągnąć. Małe jednostki za to zahaczyły, zaznaczyły to, a potem duże jednostki musiały to wyciągnąć. Bardzo ciężka praca, bo nawet na kei musieliśmy to sztaplarkami zwijać, żeby jakoś się tego pozbyć. Natomiast najczęściej pojawiają nam się siatki.
Ja uważam, że bardzo dobrze coś takiego się dzieje, że te siatki są jednak usuwane. Same one nie znikną, trzeba je niestety wyciągnąć. Rybacy dbają o to, żeby tych siatek jak najmniej, jak coś zgubią, starają się od razu wyciągać. Natomiast tych starych pozostałości jest bardzo dużo w Bałtyku. Dużo się zmienia, zmienia się bardzo dużo, jeżeli chodzi o infrastrukturę portową, o jednostki. Naprawdę jest tego już bardzo dużo. O ile nawet mówię to, jeżeli bierzemy pod uwagę to, co teraz z Bałtyku wyciągamy, nawet ten odpad, który czy śmieci, kiedyś było to zupełnie inaczej. Mniej było opakowań z tworzyw sztucznych, mniej było siatek z tworzyw sztucznych, więcej to było jednak materiału naturalnego. Łatwiej to się degraduje. Natomiast teraz mamy to, co mamy. Trzeba jednak tego pilnować. Dlatego trzeba o to dbać. Naprawdę trzeba dbać, żeby to pozostało dla nas i dla tych, którzy po nas jeszcze przyjdą.